Jednym z podstawowych celów strategicznych naszej spółki GiWK jest edukacja ekologiczna oraz dbałość o środowisko naturalne. Dlatego kiedy wybudowaliśmy zbiornik wody Kazimierz, nie mogliśmy zostać obo-, pozostać obojętni wobec problemu czy możliwości zderzania się ptaków o duże powierzchnie szklane, z którymi na obiekcie mamy do czynienia. Początkowo rozpoznawaliśmy takie standardowe metody, które gdzieś tam w informacje krążą, że są skuteczne, jak na przykład wyklejanie szyb postaciami ptaków, ale szybko okazało się, że, że te metody wcale nie są skuteczne i że bardziej jest to mit. Uznaliśmy więc, że powinniśmy skonsultować się ze specjalistami. Skontaktowaliśmy się ze Stowarzyszeniem Cooling, które tutaj funkcjonuje na Wyspie Sobieszewskiej i dba o bytujące tutaj ptaki. I to właśnie stowarzyszenie poleciło nam współpracę z firmą Tactus. Skontaktowaliśmy się, przedstawiliśmy swoje oczekiwania. Oczywiście najważniejsze chodziło o to, żeby uniknąć problemu zderzania się ptaków. Natomiast też chcieliśmy zachować pewną estetykę, żeby nie zaburzać widoku z tarasu na otaczający krajobraz. No i po, po wielu y, propozycjach, rozmowach zdecydowaliśmy się na rozwiązanie, które właśnie tutaj funkcjonuje. Uważamy, że jest bardzo dobre, bo spełnia swoją rolę, co najważniejsze, jeszcze raz podkreślam, ale przede wszystkim jest estetyczne i mm, mieszkańcy czy turyści, którzy korzystają z zajęć edukacyjnych na tym obiekcie, e, chwalą, że, że właśnie można pogodzić ekologię z tą estetyką i potrzebą oglądania otoczenia.